A w tej chwili pokażę Wam, w jaki sposób za pomocą łącznika O możemy zamontować przęsło do słupka betonowego. Najważniejsza rzecz, musimy ściągnąć otwory montażowe z przęsła, przenieść je na słupek, czyli sobie zaznaczamy, na przykład w tym miejscu i wiercimy. Dziura została już wywiercona i teraz słuchajcie, bardzo pomocna rzecz. Taki dystans jest dołączany do tych łączników. I o co chodzi? Jeżeli nam słupek troszeczkę zejdzie z pionu, możemy tutaj po prostu wyregulować. To jest raz, a druga sprawa, że on nam to bardzo, bardzo dobrze tutaj stabilizuje. A robimy to w ten sposób, że nawiercamy dziurę. Tak. Po zrobieniu dziury na tuleję, kołek przekładamy przez tulejkę. Bardzo to ułatwia montaż. Słuchajcie, i bezpośrednio wbijamy. Kołeczka normalnie wkręcamy. I do tak przymontowanego uchwytu montujemy przęsło.